Rozmowy o Polsce. Rozmowy o Polsce.
Popołudniówka W N V R, Radio dziesięć trzydzieści, jak w każdą środę po godzinie drugiej po południu w Chicago. Witam gościa z Warszawy, profesor Józef Szaniawski. Witam, dzień dobry.
Witam pana redaktora, witam przyjaciół w Chicago. Dzień dobry.
Tej daty uczyliśmy się w szkole, tej daty nas uczyli w szkole i przypominali, że to bardzo ważna była data, siedemnasty dzień stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. No to wtedy nazywa, nazywało się wyzwoleniem Warszawy. Zresztą tych wyzwoleń różnych polskich miast z tego czasu było bardzo wiele. Czy było to wyzwolenie? Państwo oczywiście tę ocenę mają swoją. Z, ze stolicy, która no, miała ponad miliona mieszkańców siedemnastego stycznia czterdziestego piątego roku, tak naprawdę było kilkaset osób.
Ja zaraz odpowiem na to pytanie, panie redaktorze, tylko pozwolę sobie w sposób fundamentalny nie zgodzić się z pierwszą częścią pańskiej wypowiedzi. Otóż pan powiedział, że y, uczono nas w szkole, y, że siedemnastego września, to, siedemnastego stycznia czterdziestego piątego y, to jest data wyzwolenia Warszawy. Otóż nie uczono, tylko wbijano nam w głowy, wbijano nam w łeb, a tak jak mówiąc językiem uczniowskim, pewnie nie jeden, nie tylko pan, nie ja, nie, ale także nie jeden z naszych słuchaczy się z tym zgodzi. A mówiąc inaczej, to była sowiecka indoktrynacja. I z punktu widzenia socjologii politycznej czy, czy politologii i nawet języka angielskiego, indoctrination, no to jest właśnie to słowo. Myśmy się uczyli czytać, pisać i pewnych rzeczy, a to nam wbijano do głowy.
Mhm.
Natomiast co do meritum, siedemnastego września rzeczywiście do Warszawy wkroczyły dywizje Armii Czerwonej. Te same dywizje, które stały w odległości od centrum Warszawy mniej więcej od trzech do piętnastu kilometrów, a właściwie prawie że na wyciągnięcie ręki, bo w momencie wybuchu Powstania Warszawskiego pierwszego sierpnia sowiecki dyktator, ludobójca i morderca, głównodowodzący Armii Czerwonej, czyli Stalin, zatrzymał ogromną ofensywę pierwszego frontu białoruskiego. Przypomnę, że pierwszy front białoruski składał się z siedmiu armii, plus dwie armie powietrzne i jedna armia pancerna. To było w sumie prawie milion żołnierzy i to była główna siła uderzeniowa całej Armii Czerwonej. Oni nacierali na najprostszym kierunku, na linii e, Mińsk, e, Lublin, e, Warszawa, Poznań, Berlin. I oto pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, a dokładnie drugiego sierpnia, w nocy z drugiego na trzeciego sierpnia, Stalin wydał rozkaz dla marszałka Konstantego Rokossowskiego, dowódcy pierwszego frontu białoruskiego Armii Czerwonej, aby wstrzymał wszelkie działania bojowe.
My te działania bojowe znamy z różnych przekazów. Ja będąc w Muzeum Powstania Warszawskiego w Warszawie zaobserwowałem taką ciekawą część wystawy. Całe muzeum w ogóle jest fascynujące, ale część wystawy, która mówiła, jak w czasach P R L-u karmiono nas tą propagandą sowiecką. No i to oczywiście no, serial, który no przecież ulubiony był przez dzieciaki. Sam oglądałem Czterej Pancerni. No i tam ten epizod, gdzie no, na siłę chcieli, pomimo tego, że bombardowali, przedostać się na drugą, na drugą, na drugi brzeg Wisły. Załoga oczywiście Rudego sto dwa i, i nie tylko. To była propaganda, bo przecież nikt nie mógł się przedostać na, na tą drugą stronę.
Oczywiście to była propaganda. E, trzeba sobie zdać sprawę z faktu e, natury historycznej ogromnego. Oto e, w zasadzie decyzja Stalina, aby nie pomóc walczącej z Niemcami w Warszawie, podkreślam, walczącej w Warszawie Armii Krajowej, walczącej z Niemcami, e, to była decyzja dużo większa niż o Warszawę i to była dużo większa decyzja, ważniejsza niż Polska. To chodziło o koniec drugiej wojny światowej. Oto na całym ogromnym froncie, od Bałtyku po Morze Czarne przecież, e, trwały niesłychanie zacięte walki. Niemcy i Rosjanie strzelali do siebie z całym okrucieństwem i z całą bezwzględnością. Tylko tutaj na e, odcinku środkowej Wisły, w rejonie Warszawy, mniej więcej na pięćdziesiąt kilometrów na południe i mniej więcej osiemdziesiąt kilometrów na północ od Warszawy ustały wszelkie walki, tak jakby Niemcy i Rosjanie zawarli ze sobą nieformalne zawieszenie broni i tak to rzeczywiście wyglądało. To było nieformalne zawieszenie broni między Hitlerem a Stalinem, między Wehrmachtem a Armią Czerwoną. Nienawiść do Polski i Polaków w ogóle, a do walczącej Warszawy była taka, że ci śmiertelni wrogowie zaprzestali na tym odcinku wszelkiej walki aż do połowy stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy do Warszawy w ogóle, podkreślam, w ogóle nie bronionej przez Niemców wkroczyli Rosjanie, po prostu wkroczyli po lodzie przez Wisłę.
Wróćmy jeszcze do Powstania Warszawskiego i no, do tych podstaw wybuchu samego zrywu żołnierzy Armii Krajowej. No, wiele w dalszym ciągu osób mówi, że to krew przelana niepotrzebnie, że tak naprawdę dowództwo Armii Krajowej wiedziało, że, że Armia Czerwona zatrzyma się, że Stalin no, nie dopuści do tego, żeby, żeby radzieckie i polskie ludowe wojsko wkroczyło wtedy i, i pomogło e, mieszkańcom stolicy.
Wie pan, to jest myślenie ahistoryczne, post factum. Nikt nie mógł tego przewidzieć, że Stalin zaprzestanie walki z Niemcami. Natomiast, wie pan, dosyć szczegółowo na ten, ten wie pan, to co piszą historycy polscy, e, politycy polscy, jak się wypowiadali na ten temat, ja bym odłożył na bok, bo to jest być może stronnicze. Być może, nie jest stronnicze, ale być może ktoś może tak to uznać. Natomiast e, ukazały się e, pamiętniki bardzo szczegółowe, ogromny tom, prawie tysiąc stron, e, pamiętniki marszałka Wasilija Czujkowa. To był jeden z najlepszych sowieckich dowódców w drugiej wojnie światowej. E, to był słynny obrońca Stalingradu, a potem dowódca ósmej Armii Gwardii. To była doborowa jednostka. Jeżeli pierwszy front białoruski był główną siłą uderzeniową całej Armii Czerwonej, to główną siłą uderzeniową pierwszego frontu białoruskiego była ósma Armia Gwardii, którą dowodził ówczesny generał, późniejszy marszałek Wasilij Czujkow. I oto Czujkow pisze, że on nie tylko, że domagał się, ale on prosił. To był bardzo wybitny wojskowy i taki, taki, taki prawdziwy e, żołnierz. On, no, on, miał, on nie rozumiał polityki. On uważał, że on jest w stanie opanować nie tylko Warszawę, ale przejść spokojnie na całym tym odcinku warszawskim na drugą stronę Wisły i ruszyć w pościgu za Niemcami. I oto on w tych pamiętnikach to wszystko udowadnia. Te pamiętniki ukazały się w Moskwie po śmierci Czujkowa czy, i po upadku Związku Sowieckiego, gdzieś tak w połowie lat dziewięćdziesiątych. I oczywiście nie w czasach sowieckich. I on mówi, że przejście przez Wisłę, pomoc Armii Krajowej w Warszawie, pomoc Powstaniu Warszawskiemu była absolutnie realna i bez większego wysiłku Rosjanie mogli to oczywiście zrobić. Co więcej, e, obrona niemiecka by się załamała i było, on to udowadnia, punkt po punkcie. Wojna by się zakończyła nie w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, tylko by się zakończyła do końca roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, do grudnia Rosjanie by doszli do Berlina, wojna by się skończyła. To trzeba, panie redaktorze, spojrzeć na realia polityczne. W takich okolicznościach Armia Czerwona zajęłaby całe Niemcy. Bo proszę zwrócić uwagę, w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku toczy się e, ciężka bitwa w Ardenach. E, Amerykanie i Anglicy, a zwłaszcza głupi generał Montgomery, zostali zatrzymani właściwie nad Renem i, i, i właściwie Anglicy i Amerykanie nie zajęliby połowy Niemiec. A tak Rosjanie dali im tą szansę. To jest na mapie geopolitycznej końca drugiej wojny światowej. Warto także i o tym pamiętać i spojrzeć na to szerzej. To była nie tylko kwestia stolicy, wyzwolenia stolicy Polski, Warszawy, ale to był szerszy problem. My o tym nie chcemy pamiętać.
No właśnie, poza tym dla Stalina to nie tylko była polityka, to nie tylko były działania wojenne w tym przypadku, ale to też była swoista zemsta za to, co wydarzyło się prawie dwadzieścia lat wcześniej i przecież niejednokrotnie najzwyczajniej po prostu mścił się na, na Polakach.
Stalin, jak wszyscy dyktatorzy, był człowiekiem mściwym i wręcz małostkowym. To, co się stało, jak pan powiedział słusznie, dwadzieścia pięć lat temu, ma pan na myśli cud nad Wisłą i klęskę Armii Czerwonej, właśnie w tym samym miejscu, gdzie zostali pobici pod Radzyminem, pod Ossowem, tam gdzie się Armia Czerwona zatrzymała latem w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. To było pobojowisko Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy geniusz strategiczny marszałka Piłsudskiego, determinacja całego narodu, żołnierza polskiego, zatrzymała milionową nawałę Armii Czerwonej, która przecież nie szła na Radzymin, Wołomin, Ossów i nawet nie na Warszawę, tylko pod hasłem sowieckiego dyktatora, poprzednika Stalina, czyli Lenina, naprzód na zachód przez trupa Polski do serca Europy, szła właśnie na podbój Europy, tak jak samo jak Stalin w czterdziestym czwartym, piątym roku wcale nie chciał wyzwalać Polski, tylko chciał zdobyć Polskę i jak największą część Europy, najlepiej całą. Oto w tym kontekście trzeba patrzeć na to, co się stało siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.
siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Armia Radziecka wkracza tak naprawdę do, do no tego, co pozostało po Warszawie, bo trudno porównać to z miastem, kiedy zniszczenia to prawie sto procent budynków. Te zniszczenia do dzisiaj ogląda stolica. Warszawa się odbudowała. W Warszawie pozostały jednak pamiątki po tym, co od tysiąc czterdziestego piątego roku działo się przez wiele lat w Warszawie. O tych pamiątkach po Armii Radzieckiej, o bohaterach tejże armii i o systemie, który obowiązywał wtedy, porozmawiamy sobie w następnym spotkaniu już za tydzień. Ale tylko tak mówiąc o tym takim najbardziej rażącym pomniku, no ten pomnik teraz jest remontowany, ale będzie stał już niedługo, tak?
Mówi pan o tak zwanym pomniku czterech śpiących, panie redaktorze. To jest pomnik, który stoi w newralgicznym miejscu Warszawy, na skrzyżowaniu ulicy Targowej, Radzymińskiej i przy Placu Wileńskim. Ten pomnik został postawiony już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, monumentalny. Nazwa pochodzi od tego, że to jest tych czterech śpiących, to jest takich czterech żołnierzy stojących z pochylonymi głowami, tak jakby spali, i trzech walczących na górze tego e, cokołu. Cokół pochodzi spod pomnika księdza Ignacego Skorupki, który miał być postawiony piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, a postawiono na, nich, na nim soldatów Armii Czerwonej w hełmach z czerwoną komunistyczną gwiazdą. Jeden z tych żołnierzy w dodatku ma e, wizerunek generała Sierowa, a generał Sierow to był kat polski, e, szef, późniejszy szef K G B, odpowiedzialny za zbrodnie ludobójstwa na Polakach, między innymi w Katyniu. On to był y, sowiecki wielkorządca na Polskę, szef N K W D na Polskę właśnie w latach czterdzieści cztery czterdzieści pięć. E, oto Sierow urzędował w tym ogromnym gmachu Dyrekcji, Dyrekcji Generalnej Polskich Kolei Państwowych na Pradze. I on tam urzędował przez prawie, przez ponad pół roku i dlatego ten pomnik tam postawiono. No dobrze, ale to była inna epoka. Dzisiaj mamy rok dwa tysiące dwunasty i oto władze stolicy, yy, pani prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz, yy, ten pomnik przesuwają, nie że go likwidują, tylko przesuwają go w lepsze miejsce o sto pięćdziesiąt metrów, bo tam obok będzie teraz stacja metra. Za ponad dwa i pół miliona złotych pomnik będzie konserwowany yy, przez specjalistów. To pomnik naszych okupantów sowieckich, komunistycznych.
Będzie wyremontowany i stanie w tym samym miejscu.
W lepszym, sto pięćdziesiąt metrów dalej.
O tym więcej, o tych pozostałościach już za tydzień. A dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie. Z Warszawy profesor Józef Szaniawski. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.